Dostojni goście, Szanowni Państwo, w imieniu Rady Rektorów Województwa Pomorskiego oraz całej społeczności akademickiej Pomorza mam zaszczyt i przyjemność powitać Państwa na konferencji organizowanej przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego w ramach cyklicznych spotkań Narodowego Kongresu Nauki Forum, która tym razem odbędzie się w Gdyni, goszcząc w murach Akademii Marynarki Wojennej. Spotkania Narodowego Kongresu Nauki mają wspomagać uczelnie przy wprowadzeniu w życie reformy szkolnictwa wyższego i nauki. Kolejny etap wdrażania ustawy nabiera tempa. Uniwersytety powołują zespoły oraz komisje, które wypracują nowe zasady ich funkcjonowania i zarządzania. Dzisiejsza debata poświęcona będzie kształceniu na poziomie wyższym. Uczelnie w warunkach nowej ustawy mają szereg zadań, w tym zakresie edukacji. Głównym zadaniem staje się rozwijanie wiedzy, umiejętności i postaw, co pozwoli zrozumieć zmiany zachodzące w Europie, sprostać im i podjąć starania ich wykorzystania w Polsce. Takie zmiany paradygmatów przekształcenia muszą powodować konieczność nowego rozumienia terminu jakość kształcenia oraz określenia kryteriów jej oceny. Od tradycyjnej akredytacji do jakościowych prób oceny kompetencji absolwentów szkół wyższych. Warto się zastanowić nad tym, jakie cechy powinna posiadać edukacja dla przyszłości. Należy zastanowić się, czy i jak należałoby zmienić kryteria oceny jakości kształcenia, przy założeniu, że miałoby ono słusznie nosić miano edukacji dla przyszłości. Rozwojowi kompetencji dla przyszłości sprzyjać mogą też rozwiązania dotyczące organizacji studiów. Zasada uczenia się przez całe życie staje się w dwudziestym pierwszym wieku podstawą wytyczną edukacyjną. Zatem coraz więcej oraz częściej jest potrzebna, aby uczelnie tworzyły możliwości walidacji efektów uczenia się zdobytych w taki sposób, aby otwierały się na możliwości integracji różnych form pozyskiwania kompetencji.
Wzrastające wymagania dydaktyczne oraz dostosowanie jakości kształcenia do potrzeb gospodarki środowiska zewnętrznego to jedne z zasadniczych wyzwań szkolnictwa wyższego, o których mówię od początku swojej kadencji jako rektor Uniwersytetu Gdańskiego. W ostatnich latach kształcenie, kształcenie masowe zdobyło przewagę nad jakością nauczania. Obecnie w Polsce mamy niemal dwa miliony studentów. Niestety wielu naszych absolwentów nie ma pracy odpowiadającej uzyskanemu wykształceniu. Należy więc, więc dążyć do opracowania i wprowadzenia atrakcyjnego systemu studiów, w tym interdyscyplinarnych, który podniesie jakość kształcenia i dostosuje go do potrzeb społecznych i gospodarczych. W procesie tym mają pomóc zapisy Konstytucji dla nauki. Jestem głęboko przekonany, że nowe przepisy mogą dać ogromny impuls do rozwoju każdej uczelni, także i przede wszystkim w obszarze kształcenia. Mam nadzieję, że dzisiejsza dyskusja przybliży uczestnikom konferencji przepisy reformy w zakresie kształcenia, pozwoli zapoznać się z nowymi wymaganiami i szansami na przyszłość. Życzę owocnych rozmów w kuluarach, a także interesujących wniosków, pomysłów i idei będących pokłosiem debaty. Dziękuję serdecznie za uwagę.